Dzień dobry, ja jestem Janex. W dzisiejszym odcinku zagramy sobie znowu w Doors z moim bratem.
Siema.
Dobra, no to wchodzimy sobie. Tam jest taki potwór. Chodź. Idziemy zaraz sobie do windy i zjeżdżamy do tajnego hotelu. A może nie tu. Dobra. O, ja jestem, no, nie wychodź. No to dołącza nas do gierki. Dobra, już jesteśmy w windzie.
Kupię sobie lightera znowu.
A ja nie mam. Ja nie mam pieniążków już.
Ja mam. Ja mam jeszcze się.
Bo pierwsza próba w ogóle nam nie poszła.
Ja mam klucz. No. Raz mnie posło. O nie, szafka.
Napiszcie w komentarzach, czy wam się podoba Doors, czy nie. Jestem bardzo tego ciekawy, bo mi się bardzo przyjemnie gra w Doorsy.
Ja też.
Z moim bratem jest najbardziej przyjemnie. Lecimy do kolejnych pokoi. Musimy przeszukać szafki. W szafkach mamy bardzo dużo monet.
O, ja mam szafkę.
A monety są bardzo,
Nie, ja schowałem się do łóżko.
bardzo fajne.
Ja mam szafkę. Szafkę mam.
Chodź, idziemy dalej.
Ja mam szafkę.
Tak dziwnie mówię teraz w ogóle.
Idę do ciebie.
Dobra, to idź. Tutaj chyba klucz trzeba. Tak, trzeba klucz. Dobra, ja mam klucz, więc idziemy dalej. Dobra, idziemy.
Idziemy.
Idziemy teraz tutaj, bo tutaj będzie dźwignia. Filmiki będą się pojawiać częściej, więc to jest bardzo duże, więc bardzo fajnie, no.
A jestem... Szybko jestem. Jestem szybki od ciebie.
Dobra, dobra. Ja już wychodzę. No siema.
Ja się boję, miluję.
Poczekaj, pieniążki.
Ja się boję.
Rush?
Nie, nie ma.
Nie ma Rusha? Dzisiaj postaram się przejść Sika.
Ja też.
Tak jak wczoraj mojemu bratu się udało, a mi niestety nie. Co to było? To był potwór.
To był potwór. Prawda?
No. Nie wiem, ale mi się wydawało. Nie wiem, czy tam jest. Nie patrz! Nie patrzyłeś?
Nie. Szafki.
Wiecie, że można tym zakręcić? Wow, znalazłeś przejście. Nie patrz.
Tam. Jest. Mam szafkę. Mam pieniądze.
Idziemy dalej.
Idziemy dalej.
To jest
Nie już tak. Nic.
pusty obraz. Po prostu.
To
Co?
Widziałem, czy to jest jeszcze dalej tam, ale to nie widziałem.
Dobra, trochę się boję.
A nie bój się.
Mi się wydaje, że tu będzie. Nie, nie ma.
Tu jest.
Masz? Dobra, idziemy dalej.
Tam był. Co?
Wystraszyłeś się?
Nie, tak się wystraszyłem.
Dobra. Oraż! Idź, ja idę tu.
Ja to tu.
Nie, dobra, no. Chowam się.
Co?
A w sumie nie musiałem się chować i tak by mnie nie zabił.
Ja mam zapalniczkę.
O, fajny pokój. Dużo szafek w nim jest, ja go lubię.
O, jest.
Ja lubię,
O, mam pieniądze.
jak są szafki zamknięte. Nie lubię, jak są otwarte.
A ja lubię otwarte.
Aha.
Nie, ja lubię zamknięte też.
Ciemny pokój.
Ciemny pokój.
Ty masz latarkę chyba, nie?
Tak. Ja ci pomogę, jak ci. Tu, a tu.
Psyta miałem chyba.
Ja nie miałem. O! Zawsze jest zapalniczka, Jasio.
W tamtym...
A nie, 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 nie ma.
Nie masz?
Nie.
Jednak nie znalazłeś?
Tak, nie wiem. Mam szafkę. Nic nie ma w tym. O, mam drugi pokój.
Dobra, weź zgaś już światełko.
Mam połowę tego.
Jezu, przestraszyłem się.
Co?
Skrycza miałem, skrecza.
Szkleca? A ja nie miałem, bo ja miałem zapalniczkę.
W tamtym filmiku w Doors właśnie pomyliłem się i mówiłem na niego Seek.
Co?
Nie ma Windows.
Dlaczego mrygało jak...
Światła! Rush! Jezu!
Co?
Ale źle się schowałem w ogóle, ale przeżyłem. Chodź.
Ciemno jest. O, ze zapalniczka.
O, tu.
Jest.
Tutaj.
Są drzwi. Teraz otwieram drzwi.
Musicie to zobaczyć.
Chcecie zobaczyć?
O, kolejny pokój. O, ten jest jasny. Ja lubię jasne pokoje, ciemne są niefajne.
Nie!
Co?
Ja cię nie widzę. Ja cię nie widzę.
Dobra, to nie idę. O, siema.
Siema.
Tam jest szafka. Nie, to nie jest szafka. Chodźmy.
O, jest kolejny pokój.
Uuu, jaki pokój, taki długi. Tak jak u nas, tak jak u Sika.
Tak, ale nie będzie sosik. O!
O, full latarka. Ja.
A ja mam mało latarki jeszcze.
Ale dobrze. O nie, zgadywanie.
Zgadywania, które są drzwi.
O 26 mamy. Dobrze, że się nie zamazało. Tutaj jest 28, więc wchodzimy tutaj. Zawsze trzeba tak sprawdzać, bo to bardzo często są niezamazane.
A mi się bagowało niechcąco. O nie, tam jest szafka.
29. Szafka? Gdzie?
Tak.
Trzeba klucz chyba.
Tak, trzeba klucz. Właśnie jak się tak wychodzi z tego pokoju, to tak widać trochę i to jest właśnie OP. O Jezu, do łóżka się schowałem, ja się przestraszyłem.
O, mam plaster! Mam plaster.
A ty dostałeś?
Mam full życia, mam dużo życia.
A ty dostałeś czego? Masz, nie miałeś full życia?
Ale już mam full.
Mam klucz!
Okej.
I dużo pieniążków. Chodź, idziemy do drzwi. Nie, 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 zgaś światełko.
A gdzie ty jesteś? Oj, o, mam klucz.
No, chodź. Rush, rush, rush. A nie, to nie rush. Chowaj się, leci.
O, widzę lasa! Ja widziałem lasa!
Widziałeś?
Tak, widziałem lasa, mnie nie biegnął.
To bardzo fajnie. Całego widziałeś? Ej, w ogóle patrzcie. Tu jest to samo. Tu jest i tu jest. Ale dziwne. Taki zbieg okoliczności. No.
Kolejny drzwi.
Nie wiem, czy dobrze mówię, ale... Ja! Co jest? Ile golda?
A ja nie miałem tego mało. Ja mam mało golda.
Ja nie mogę.
A ja mam mało golda.
Mało masz? Ja mam 300.
Ja mam mało. O, musimy znaleźć klucz. O, ja mam klucz!
Masz klucz? Już?
No.
Tak szybko?
Tak. Ona...
Ej, patrz, Maciuś, to są dobre pokoje, patrz. Idziemy tu. Tak jak w tamtym odcinku się pomyliłem. Patrz. Mamy dobre rzeczy, patrz, pokoje. Wszystkie szafki poprzeszukaj. Sorry, sorry, że za głośno, ale...
Wszystkie szafki na później.
Patrz, widzisz, tutaj mamy dobre pokoje.
No to mamy dobre.
O, trzeba lockpicka.
A, bo co?
Bo tutaj jest taka skrzynka dobra. Szukaj lockpicka.
To pitka?
No, wiesz co to lockpick. Doskonale wiesz co to lockpick. O, ile hajsu. Oby był w ogóle lockpick.
A wiecie, jak ci pokażę, gdzie jest ten klucz.
A ja wiem, gdzie jest klucz.
Ale mam ten klucz.
No fajnie.
Był gdzieś od trzecim pokoju, czyli
Dobra, idziemy dalej. Albo nie, poczekaj jeszcze tutaj. O, o. Jo, ile kasy. Nie no, mało było, mało. No idziemy dalej. Tu, tu, tu.
tak tu.
36. Muszę pamiętać w ogóle.
36.
Oczy.
Oczy. Oh my god!
Ja, ile golda wziąłeś?
Mam 120.
W ogóle ja latarki nie używam. Zapomniałem, że mam.
Ja też radzę.
Tu nic nie ma, to jest tylko oczy. O, latarka. Chcesz latarkę?
Tak, trzeba, ja mam full lata.
Weź, weź. Dobra, bo ja mam full latarkę. A ty nie masz full. Na pewno.
O, już mam.
Bo ty ciągle używasz.
Ja też mam full.
Masz full?
Ale nie potrzebuję. Musimy znaleźć klucz! A ty masz.
No mam. Okej, to jeszcze jeden pokój. O, trzeba klucz.
Ja znajdę klucz, poczekaj.
Ja wiem, gdzie jest. On zawsze tutaj, no właśnie. To masz, otwórz.
Cyk.
Dobra. Widzowie. Mamy Sika.
Ale mam szafkę.
No i szafkę mamy. Ja! Jestem daleko.
O nie, tam były coiny.
Ale chyba będę przybliżony.
Tam były coiny.
Tak, będę przybliżony. Dawaj, lecimy. O, dobrze, dobrze, dobrze idę.
To jest dobrze.
Ja, dobrze idę. Tam.
O nie, to jest pomazane.
Środek! Drugie to środek. Ręce mam. Jest!
Jest!
Nie patrz się.
Jest. W końcu ty wygrałeś.
Jeszcze idziemy na dół. Dobrze, widzowie, wygraliśmy Sika. You can run. Achievement.
A ja nie chcę tego pokonać tego figura.
A, figurę mamy.
A ja nie chcę.
Dobra, razem zrobimy.
Nie.
Ale ja zrobię, ja ci będę pomagał.
Nie, ja nie chcę. Ja nie chcę.
Co jest?
Ja nie chcę.
Ale dobra, to ty będziesz kucał, a ja będę robił figurę, ty nie, okej?
Nie.
Ty będziesz kucał.
Nie. Czemu wracę?
Co?
Czemu wracę, bo ja nie umiem.
Ale ja będę robił, okej? Ty nic. Chodź. Ja będę robił figurę.
A ja będę tylko kłócił.
Ale ja dawno figury nie robiłem. Szukasz książek, czy nie?
Nie, ty szukaj.
O, mam książkę.
Ty szukaj, bo ja nie chcę.
Szukaj książek.
Nie. A bo mnie tutaj zauważy?
No nie zauważę, jak będziesz stał w miejscu.
To ja będę stał w miejscu.
Dobra, się boję, się boję.
Ty się boisz?
Uważaj, Maciek.
Uważam. Ja stoję cały czas. My będziemy stać cała i tam będzie sklep jakiś. Ja wiedziałem, że ty tak tułalałeś o tak.
Dobra, mam karteczkę. Maciek, pomóż mi, no szukaj książek.
Ale tak. Nie, bo ja nie umiem.
Please. A ja myślisz, że umiem szukać książek?
Ej, on się zablokował.
O, się zablokował, no. Dobra, jest, idzie. Jak cię prawie złapał!
Prawie mnie zauważył.
Ja nie mogę. Idę do ciebie tam. Dobra. Wszystkie książki znalazłam chyba po tej stronie.
Nie, bo musimy sobie, bo to trzeba 15 książek.
Ho, ho.
To musimy 15 książek. A wiesz, bo nie musisz na jego się patrzeć.
No ja wiem, ja wiem. Ja wiem, znam figurę. Już kiedyś próbowałem przejść tylko tego bossa.
To jest boss figur.
Idź, idź. Nie tam! Boże, nie. No dobrze, dobrze.
Cały czas.
Ale filmik będzie długi, no. Długi, długi.
I to będzie już koniec. To będzie już koniec, wiesz? To będzie kolejna figura?
Widzę książkę.
Będzie kolejna figura?
No nie wiem, Maciek, czy w ogóle do końca dotrzemy. Ale... Nie, do szafy wlazłem. Wyłaź, wyłaź. Kucaj, kucaj.
Co kurczę. A do szafy to musisz tak klikać serce. To będzie trudne to klikać serce. Jest 15 książek dala.
Chodź, Maciuś, na górę. Spróbuj.
Nie.
Ale musisz.
Nie ty.
Ale no zobacz, bo ja mam już prawie wszystkie.
Ajajaj.
Nie bój się, Maciuś. Dawaj. Jesteś prosem. Daj. Daj, ja ci to zrobię.
Nie zrób i mi goń.
Dobra, widzowie, ja wam to wytnę. Aj, złapał cię. Wywaliło!
Tak, bo na tak, bo ja umarłem.
No dobra, no to kończymy chyba ten odcinek. Dotarliśmy do figury. Myślę, że wam się podobało. Do widzenia. Cześć.